Witam Was serdecznie, ja jestem Adrian Socha, a to jest kolejny materiał filmowy na moim kanale. W dniu dzisiejszym będziecie mogli zobaczyć, jak prezentuje się tunelowa Scania, która została wyprodukowana w Szwajcarii i tam służyła, a teraz służy na Islandii strażakom z Keflaviku. Could you tell about this car?
Yeah, this is a Scania 2010. We bought it in October and we're still working on it to put it in our service. But it has already gone in one major fire and it really worked well.
Okay.
And it has a 3,000 liter pump and a 3,000 liter tank in it, 500 liter foam tank,
Okay.
and it has a pump and roll system in it, so we can actually drive the car when we're also using the monitor. And it has high pressure hoses on each side.
Inside you have someone specific systems, like maybe air pressure or
Yeah, you can put it in high pressure at the monitor, at the computer monitor inside the car and also at the back.
Okay. Okay. Drodzy widzowie, także słyszeliście, że mamy tutaj kilka systemów. Mamy ścianę wody, która wypływa stąd i schładza nam przód pojazdu. Mamy również monitor, który możemy kontrolować ze środka pojazdu.
I z takich systemów, o których pan nie opowiedział, ale ja wam pokażę. Zobaczcie ciekawostkę. Każde siedzenie ma miejsce na aparat powietrzny. Z tyłu są trzy fotele, z przodu są dwa fotele. Pięcioosobowa załoga może poruszać się tym pojazdem i może się ubrać od razu, jadąc do akcji. Grubsze drzwi wykonane z takich materiałów, które powodują, że jakby gazy mają trudniej przeniknąć do wnętrza. Kolejną rzeczą, o której chciałbym wam powiedzieć, to jest ciekawostka związana z tym pojazdem. Jeżeli pójdziecie tutaj ze mną i zobaczycie na reflektor, ten u góry, zobaczcie, z najaśnicy jest on przytopiony z tego względu, że samochód brał udział w pożarze i w pożarze w tunelu i jakby oddziaływanie termiczne było tak duże, że przytopiło niektóre elementy wyposażenia. No, lampy się ostały na tyle, że nie była konieczność ich wymiany. Pokażę wam tylną skrytkę, jak wygląda. Zobaczcie. Mamy tutaj taki patent związany z tablicą suchościeralną, która jest zabudowana na tyle autopompy. Mamy możliwość włączenia podgrzewania skrytek, tankowania i podawania wody z nasad, które są oznaczone ciekawostko kolorem zielonym. Kolejną rzeczą, o której Wam chciałem pokazać, to ten samochód jest w trakcie dozbrajania. On nie jest nowy, tak jak słyszeliście, 2010 rocznik, aczkolwiek przyszedł ze Szwajcarii i strażacy go doposażają, usprawniają. Mamy gotowy odcinek węża z prądownicą Delta Fire z Wielkiej Brytanii. W ogóle tych prądownic jest tu bardzo dużo. Są świetne, także zobaczcie film na kanale o tych prądownicach u mnie. Co więcej, pan tutaj wspomniał, że są dwa systemy szybkiego natarcia. Jeden z prawej strony, tak jak tutaj, skrytka 2K. O, mamy wezwanie. Zobaczcie.
Sorry?
Okej. What is happened?
Yeah, it's one call on the ambulance. I'll just put it in the computer and I'll come back.
Okej. Będę kontynuował, bo tam mają wezwanie. Jak słyszeliście, jednego z ambulansów. Jak wspominałem o prądownicach, to jest ich kilka. No i lukasowskie narzędzia elektryczne, chociaż strażacy z Islandii preferują Holmatro. Przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej, ja wchodzę do środka. Będzie nam tutaj system dźwięczał, ale ja Wam tylko powiem o aparatach powietrznych zabudowanych z tyłu. Z takich ciekawostek mamy tutaj butle powietrzne zapasowe między przodem a tyłem. Cała półka jest zabudowana troszeczkę jak we Władysławowie, czyli OSP Władysławowo. Polecamy, świetna zabudowa pojazdu Scania, czyli nie mamy za bardzo widoku do przodu, ale chodzi o to, żeby tego sprzętu zabrać jak najwięcej. Skrzynia biegów, która tutaj się znajduje, jest automatyczna. Dodatkowo możecie w przebitce zobaczyć, jak wygląda joystick monitora na wodę.
Przechodzimy na drugą stronę pojazdu. Jeżeli chodzi o drugą stronę pojazdu, mamy tu jakiś początkowy sprzęt, odkurzacz z zakresu ratownictwa chemicznego. Mamy drugie szybkie natarcie i mamy również odcinki węża 5275, które mogą służyć do zasilania, oraz mega wielki rozdzielacz byczy na 110, także nieźle, nie? 110, 2, 4 razy 7,5 na wyjściu. No i cóż, tak mamy pokrótce opowiedziany ten samochód. Tutaj możemy jeszcze przejść na chwilę do panelu sterowania, żebyście zobaczyli te wszystkie systemy. Jakbym poświęcił chwilę, to pewnie bym rozpracował, bo takie tunelowe pojazdy mają bardzo dużo ciekawych rozwiązań. Aczkolwiek ja w tym momencie nie jestem w stanie z głowy powiedzieć, bo nie spotkałem takiego samochodu wcześniej. Aczkolwiek strażak, który ma wiedzę na temat tego pojazdu, akurat wyjechał na akcję ambulansem. To nie był ten strażak, który nas oprowadzał. Dobrze. Myślę, że to już wszystko. Postaram się Wam zaprezentować jeszcze sygnalizację dźwiękową. Damian nagra nas z zewnątrz, z przodu. To już wszystko w dzisiejszym materiale. Jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Zapraszam Was do wspierania nas na Patronite poprzez przycisk Wesprzyj na YouTube lub też poprzez postawienie nam kawy przez link Buy Caffe. Możecie nas wesprzeć w ten sposób finansowo. Jednorazowo kwoty wsparcia już od 5 zł za kawę. Link znajdzie się w opisie pod filmem, czyli pod spodem. Znajdziecie go również, jeżeli napiszecie do nas bezpośrednią wiadomość na Instagramie.